Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności z jakiego kraju mnie Państwo oglądacie. Dzisiaj przejrzymy sobie razem jesienny katalog Bonprixu. Tak po prostu sobie go pooglądamy, co tam ciekawego mają. Tu na, to są trendy na jesień, to jest najnowszy katalog. Tu mamy sweterek yy, pluszowy, tak to jest nazwane, z pluszowego materiału. I ten katalog jest ważny do trzeciego listopada. I słuchajcie, ja dostaję te katalogi systematycznie, mimo że yy, zamówiłam tylko raz u nich pięć lat temu yy, bieliznę, buty. Bieliznę mają świetną. I nic więcej, słuchajcie. Buty odesłałam, bo mi nie pasowały. Natomiast no, bieliznę zostawiłam i oni mi cały czas wysyłają, słuchajcie, te katalogi. Ja się bardzo z tego cieszę, bo ja mam ich troszkę, a dużo powyrzucałam, bo zawsze można się zainspirować. I popatrzcie, chciałam Wam pokazać, jakie trendy są tej jesieni. Nie wiem, czy wiecie, ale najmodniejsze kolory tej jesieni to są czekoladowa, czekolada, biel, ale też bordo, zieleń. No takie typowo jesienne kolory. I tu mamy właśnie taki sweter z pluszowego materiału. Cenę widzicie. Tu jest z kolei taka sukienka Top Deal, to znaczy super cena, sto dziewięć złotych, ona jest długa. Takie katalogi są fajne, słuchajcie, bo możecie się zainspirować yy, tym, co macie w szafie, nie? No, tu mamy ładny taki zestaw też spodnie czekoladowe, ale one są w kilku kolorach. Czarne, spodnie garniturowe z rozcięciami sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Do tego jest kurtka, nie, to jest żakiet oversize z imitacji skóry. Wiecie, no w tym roku wszystko jest modne za duże. Jak ubierzecie coś za dużego, to będziecie modni. Tu taka kurtka też w kolorach takiej zgnitej, zgniłej zieleni, pikowana. Widzicie cenę. Tu z kolei jakiś golfik. Tak, lecimy dalej. Tu mamy coś ciekawego.
Spodnie Marlena sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, żakiet dwieście dziewiętnaście. No drogie, drogie. Aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że ceny w tym katalogu, jak przeszłam się ostatnio po sklepach, są bardzo zbliżone, ale nawet niektóre rzeczy są tańsze. No i słuchajcie, patrzcie, co ja znalazłam też. Mm, bluzka koszulowa z lejącej satyny. Przecież to jest moda rodem z lat osiemdziesiątych. No powraca po prostu. Jak macie w szafie taką bluzkę, to sobie fajnie możecie ją nałożyć na spodnie. Niekoniecznie z imitacji skóry, które są tutaj bardzo drogie. Ja miałam takie spodnie czarne i oddałam po prostu, bo ja takiego czegoś nie noszę. Aczkolwiek wiecie co, za granicą, na zachodzie, w Stanach, w Niemczech, w Norwegii, w Holandii, tam chodzą jak chcą. Może i nikt tego nie krytykuje. Tutaj kolory, oczywiście wszystko w kolorach zielonych, khaki. Tu mamy taki płaszcz oversize, jednorzędowy. Patrzcie, jaka cena. Jest tak jakby bukle. Ale mówię, przejdziecie się do sklepów i ceny są prawie identyczne. To jest bardzo ładne też, bardzo ładnie, bardzo ładny zestaw. Zobaczcie, tutaj jest bliżej. Czekoladowa kurtka ze sztucznego futerka dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, cena obłędna. Tutaj akurat cena tego futerka jest obłędna i strasznie wysoka. Do tego te czekoladowe spodnie, bardzo wysoki stan. No i pod spodem brązowy jakiś top golfik. I co tu pisze? Bonprix. Nasze tekstylia są testowane częściej niż wymaga tego prawo. Mhm. No. Czyli takie, wiecie, chyba bardziej testowane, jeżeli chodzi o jakieś szkodliwe farby czy, czy, czy tam substancje. Teraz po, na następnej stronie no, dominuje kolor takiej zielonej, lim, taka limonka jasna, taki płaszczyk, do tego sweter.
Spodnie, tutaj jest taki cały outfit, też ładny, bardzo taki żywy. Ten krótki płaszcz dwieście, prawie trzysta. No to jest też moda, moda rodem z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Jak macie takie swetry w szafie, to możecie zakładać, nie? Tutaj też, popatrzcie. I to jest właśnie ten płaszczyk, który Wam pokazywałam. On tak wygląda, jednorzędowy. I to jest taka naprawdę jasna limonka. Takie kolory też królują. Tu mamy bardzo ładny zestaw zrobiony. Też sobie można odgapić, zainspirować się. Tu mamy sweter z aplikacją ze strasu, no czyli takie, wiecie, te kamyczki. Do tego jest spódnica. Sweterek taka cena. Spódnica też, spódnica też w kolorach takich właśnie beże. No tutaj jest też niebieski, ale brązy, tu dominują brązy, beże. Taka cena. Taką mamy też bluzeczkę w takich kolorach. No ale przecież jak ktoś ma taką sukienkę, to może ubrać do tego na górę sweter i nie trzeba wcale kupować nic z osobna. A teraz Wam pokażę coś. Popatrzcie na to. To jest w kolorze, w kolorze takim yy, śliwki, powiedzmy bordo. I popatrzcie, ale nie chodzi mi o to, jaki kolor, bo mówiłam, że te kolory są modne. To jest pikowana kamizelka ze skóry jagnięcej oraz rozszerzona spódnica skórzana ze skóry jagnięcej. Popatrzcie, cena jest, spódnicy jest prawie pięćset pięćdziesiąt złotych, a kamizelka pięćset siedemdziesiąt. I słuchajcie, zaczynają wracać naturalne materiały, czyli skóra jagnięca. Drogie to jest, bo drogie. Ale pewnie za chwilę będą i też naturalne futra, co przez lata było tępione, wiemy dlaczego. No i zaczyna się nieśmiało pojawiać w katalogach. Nie wiem, czy inne firmy też wysyłają katalogi. Muszę się zorientować, bo ja mam katalog sprzed czterdziestu paru lat i tam dominują skóry naturalne oczywiście. I niestety zaczyna to powracać, albo stety. No tutaj macie też właśnie, tu macie te, te na, kamizelki ze skóry jagnięcej. No ale wy tego kupować oczywiście nie musicie. Myślę, że no Bonprix, jak przeglądam ten katalog, to jest tylko taka jedna propozycja z naturalnych skór. Tutaj taki płaszczyk ładny też.
Patrzcie, i tutaj mamy kurtkę z prawdziwej wełny. Także w kolorze czerwonym. Ona gdzieś będzie na stronie online, nie wiem jaka cena. Aha, już mam. No tak, czterysta dwadzieścia dziewięć, nie? Drogie są te z naturalnych. Czy to się przyjmie? Zobaczymy, bo są zwolennicy, wiecie, takich rzeczy. Tu mamy bluzkę z wełny, do tego spódnicę. Tu mamy botki sznurowane, sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No ceny takie jak, i tu widzicie znowu czekolada, brąz, taka imitacja wełny, poliester z recyklingu, akryl, wełna, sześć procent wełny tutaj już jest. Tu mamy te szerokie spodnie z bardzo wysokim stanem. To sobie możecie oglądać. Tutaj mamy kolejny outfit. No i można się zawsze zasugerować. Ja lubię te katalogi dostawać, mimo że nic nie zamawiam. Kurtka z imitacji wełny. A tu mamy taki płaszcz identyczny, taki sam. Ale popatrzcie, jaki kołnierz. To jest kołnierz też model, taki troszeczkę z lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych. Płaszcz imitacji wełny. Zobaczymy dalej, co ciekawego. Tu mamy na przykład czapkę i szal. A tu mamy ładny komplet, to jest bordo, tutaj jest taki czerwony bardziej. Spódnica dzianinowa ze wzorem z warkocza, taki sam sweterek. A tu mamy taką sukienkę długą z golfem. Ja golfów nie lubię, no nagrywam z ręki, więc będzie troszeczkę obraz się telepał. Przykro mi bardzo. <clears throat> Tutaj szerokie spodnie. Tu mamy różnego rodzaju kurtki. No tak jak mówiłam, te kolory dominują, ale też mamy tutaj nieśmiało wstawiony płaszcz, oversize. No wszystko jest modne za duże, słuchajcie, czyli takie dopasowane rzeczy nie. Tu mamy takie płaszczyki z materiału w optyce wełny. Ja taki płaszczyk szary mam. Kupiony dużo, dużo taniej. Ale z takiego, wiecie, materiału, który nie za bardzo się, no i on jest taki, taki przejściowy ten płaszczyk. Też taki szary. Mam go chyba z cztery lata już. Tu mamy krótkie płaszcze, zobaczcie. Takie bukle.
No musicie wejść sobie na stronę, czyli ściągnąć aplikację. Tu mamy sweter w stylu poncho z delikatnej dzianiny. Też ciekawy, bo połączenie beżu i czekolady. Tu kolejne. Słuchajcie, to co mnie zaskoczyło w modzie, i dziewczyny rzeczywiście chodzą. Bermudy z imitacji skóry, ale słuchajcie, to są spodnie. To są spodnie. To się kiedyś nazywało spódnica spodnie i to się, to było tak modne w latach osiemdziesiątych, słuchajcie. Yy, I to wszystko wraca, więc jak macie w szafie takie spodnie, to możecie je śmiało nosić, bo są super modne. Jakby człowiek miał <clears throat> olbrzymią garderobę, to by wszystkie rzeczy zbierał, nie? Ale i nie musiałby niczego kupować. No. Takie kozaczki. Lecimy dalej. Tu mamy sukienkę szyfonową z falbankami, sto siedemdziesiąt, prawie sto osiemdziesiąt złotych. Ja bardzo, ja uwielbiam takie długie suknie, sukienki, bo one dosyć ładnie wyszczuplają sylwetkę. No ja w ogóle lubię teraz takie, takie sukienki. I do tego można założyć, tutaj widzicie, macie kolory czarny, róż, biały. Do tego przecież można też założyć sobie jakąś marynarkę, sweter i ładnie to wygląda. No tutaj mamy taki sweterek z wiązaniem. Bufki w ogóle są modne, słuchajcie, zauważyłam, bufkowe, których ja nie lubię, tych bufkowych, na te, tych buf, bufkowych <laughs> rzeczy, no ale moda jest moda. Tu mamy sweterki zapinane, które są ba-, też bardzo modne w tym sezonie. Ażurowy sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć drogi, nie? Ale w sklepach też nie macie taniej. Nie macie taniej. Torebka typu shopper. No, kiedyś w tych katalogach to ceny się bardzo różniły. W sklepach było taniej, a, a, a... Popatrzcie, jaka piękna, długa, aż prawie do kostek sukienka z wełny, z dzianiny, przepraszam. sto trzydzieści dziewięć i ona jest z dzianiny. Jest piękna, natomiast tutaj ten, ten, ja nie lubię takich dekoltów za bardzo, no aczkolwiek i ona jest, one są w różnych kolorach i właśnie są w kolorze rudym, bo tutaj jest taki bardziej czekoladowy kolor, znaczy w katalogu tutaj wy widzicie taki bardziej rudy, biała, czarna.
<coughs> No i zauważyłam taki, to jest kurtka z przę-, z przędzy boucle, yy, czyli to jest jakaś taka, no, może naturalna przędza. Yy, popatrzcie, dwieście dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja kiedyś byłam w second handzie i widziałam podobne. I nikt tego nie kupował, słuchajcie, więc jak znajdziecie to... I to jest kolor taki, taki troszkę ciemniejszy niż wy widzicie na zdjęciach. No tutaj mamy takie różne. Oglądajcie sobie. Jak nie macie tego katalogu, bo po prostu możecie sobie zaj-, zajrzeć na stronę yy, Bonprixa. Sukienka ze sztruksu z bawełny, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. No ona jest taka do kolan, ja takiego czegoś nie noszę, aczkolwiek no jest ładna, słuchajcie. I one są w kolorze niebieskim, granat, czarna. A ta jest taka czekoladowa. Długi żakiet. No żakiety to ja mam, oj, ile ja mam żakietów, a ile ja oddałam żakietów niedawno. Tylko mówię, no, to, no trend jest taki oversize, czyli wszystko za duże, ale ja tam tego tak nie przestrzegam. Popatrzcie tutaj. Tu jest tylko kamizelka, kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No, pójdziecie do second handu, wyszukacie, albo idźcie i szukajcie, bo jest modna. I ubierzecie białą bluzkę, do tego taka kamizelka, jakieś spodnie jaśniejsze albo inne. Jesteście super ubrani, nie? Na tym się, te katalogi są fajne, bo można na nich naprawdę fajnie się wzorować. Tu mamy znowu czapka, widzicie, bordowa, a szalik z kolorami jaśniejszego bordo i kremowy. I ładnie to będzie pasować na przykład do płaszcza. Tu mamy takie kozaczki, szerokie spodnie. Co my mamy tutaj? Dżinsy, sweterki. One są tutaj w różnych kolorach. Tutaj już dla odważnych pań chyba. Też w kolorze czekolady, widzicie. Spodnie z imitacji skóry. Nadal modne. Każdy ubiera się jak chce. Nie musi to być wcale z trendami mody. Tu jest kardigan zapinany. Bardzo modne są te kardigany zapinane w tym sezonie. I znowu jest kolor, kolor bordo, czarny. On jest taki bardziej zgaszony bordo niż tutaj na, I znowu sweterek oversize. Lecimy dalej. Tutaj mamy taki sweterek. I tu Wam pokażę. Tu mamy znowu taki kolor jesienny z przędzy boucle. Sweterek. Taki. Sukienki z jerseyu. Może ja takich sukienek oddałam. I tu mamy taką sukieneczkę i trencz. I zobaczcie, jak to wygląda razem. Ładnie, nie? Do tego białe kozaki, no takie kremowe kozaki, no nie wygląda to źle. No tu znowu kolor czerwony, bordo, paski w połączeniu z czerwienią, czyli odzież prążkowana. Tu znowu długa. Tu jest bluzka, to jest spódnica, słuchajcie. Też ładnie. Tutaj takie krótsze swetry. Tu widzicie z kolei sukienkę z satyny. Tutaj szerokie spodnie. Tutaj taki komplecik. Lecimy dalej. No, to jest też moda y, z lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych, nie wiem, musiałam stare katalogi przejrzeć, ale przecież y, możecie ubrać sobie sweterek i czarną bluzeczkę, i, i czarny sweterek albo inny sweterek i białą bluzeczkę, modne to jest. No to mi się nie podoba osobiście. Tu macie taki sukienka mini z dekoltem z szyfonu. No to już jest na imprezy. Popatrzcie na te spodnie. No oczywiście ponad trzydzieści milionów zamówień, czyli one muszą się sprzedawać. No wyglądają, jakby były skrócone, przedłużone, obcięte. <laughs> Taka moda, widzicie? Takiej mody nie widziałam przed laty. Natomiast takie spodnie to tak, bo powiedzmy, yy, zobaczcie sobie też yy, teledyski Abby na przykład. Niektóre. No tu mamy tu paseczki modne znowu.
Oglądajcie sobie ceny, oglądajcie. Tu mamy kurteczkę pikowaną. dwieście czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No mówię, ceny są zbliżone do tych y, takich butikowych, no, butikowych, no do, do sklepowych cen niektóre. Nie, nie wszystkie oczywiście, bo kupicie taniej. Tylko trzeba umieć znaleźć, nie? Ale Bonprix był zawsze drogi. Tu już moda taka bardziej młodzieżowa. Aczkolwiek nie zawsze. Szerokie spodnie dominują. Szerokie spodnie dominują. Ale każdy się ubiera jak chce. Takie bluzy w kratkę też modne. Tu mamy bardzo ładną y, taką dzianinową sukienkę sto dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ona też jest w kolorze czekolady. Tutaj mamy Twoja stylówka w energetyzujących kolorach. Więc też widzicie, jaki ładny sweterek limonkowy. No mi się podoba ten limonkowy, ładny jest. Ale mamy różne, czarny, taki czerwony. Paseczki bardzo modne są też. No ale wiecie, kto chce, ten kupi, kto ma pieniądze, ten kupi. Kurteczki. Szukam takich ciekawszych rzeczy, ale możecie sobie pooglądać. Teraz buciki, buty, sztyblety, dwieście dziewięć, prawie trzysta złotych. Tutaj są akurat drogie te buty. Tutaj mamy tak ładnie pokazane właśnie te spodnie z tymi szerokimi um, zakładkami. Bordo pod spodem, śliwka. I tak to wygląda. Czyżby wracały wysokie kozaki? Tu już jest bielizna i nie chcę jej pokazywać za bardzo, bo no wiecie, tutaj mamy modę męską, ale przejdźmy do... Mamy propozycje świąteczne. I zobaczcie, choinka z futerkiem sto dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Pozostawię to bez komentarza.
Tutaj macie figurkę skrzata, zobaczcie cenę. Tutaj mamy obraz sto dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale on jest ze światełkami L E D. Tutaj widzicie te światełka? Wy możecie sami zrobić takie, mm, taki obraz, po prostu od tyłu włożyć światełka, y, sobie. Ja tak myślę, nie? Bo to jest fajna inspiracja. Sukienka dresowa, także w kolorze czarnym. No to nic takiego specjalnego. No i tu jest top deal, czyli cena taka bluzy dresowe. I kończymy. I na koniec Wam pokażę, y, top deal, taką sukieneczkę. Piękna jest, prążki, y, ładna, słuchajcie, w kolorze czekolady. Y, z tą taka nietypowa, mm, z tą narzutką tutaj przytą, ale ma golf, więc ja bym jej nie kupiła, no ale możecie wejść na stronę Bonprixa, może jeszcze będą, bo takie rzeczy to się ym, chyba wyprzedają tam. Tutaj kozaki i jest aplikacja Bonprix. I to by było na tyle, moi mili, kochani. Mm. Czyli Bonprix w jesiennym nastroju, ciepłe odcienie natury w miejskich warstwowych stylizacjach. Mm. Ja Wam jeszcze nie pokazywałam chyba tutaj, y, tych, y, spódnico-spodni tak zwanych, które wchodzą do mody, a były modne w latach osiemdziesiątych. Po prostu wchodzą teraz do mody. No ja w spódnicach to chodzę prawie wcale. Raczej już jak już to sukienki właśnie takie długie. No ale te spódnice spodnie, słuchajcie, ja nosiłam w latach osiemdziesiątych i one powr-, powracają, y, do mody. Y, I powiedzcie, co wy sądzicie o tej modzie i co wy sądzicie o też te, y, o tym, że zaczynają się pojawiać właśnie na przykład kur-, kurtki, y, czy rzeczy z jagnięcej skóry, ze skór naturalnych i pewnie niedługo zaczną się pojawiać futra. No, to było zabronione do pewnego czasu, nie? A teraz już widać tutaj w katalogu Bonprixa się pojawia. No każdy, każdy ma swoją wolę, swój wybór i nosi to, co chce, bo to jest moje zdanie. I nie wolno nikomu niczego zabraniać, ale jestem ciekawa waszego zdania. Jestem ciekawa, czy macie, e, w szafach po prostu te rzeczy, e, które wam pokazałam i czy wy też się kierujecie katalogami i sobie tworzycie takie outfity.
Jak nie wiecie, co ubrać. Dobrze, ja się z Wami żegnam. Życzę Wam cudownego dnia, wieczora, poranka. Dziękuję za wszystkie komentarze, z całego serca Wam dziękuję. Za łapki, za oglądanie, przede wszystkim za oglądanie, łapki, komentarze, subskrypcje i do następnego razu. Pa, pa!